Pole powierzchni bocznej graniastosłupa jest takie samo czy dwa razy większe niż pole jednej podstawy? Zobaczmy, aby policzyć pole podstawy, czyli pole tego trójkąta, wystarczy wyliczyć ze wzoru na pole trójkąta, czyli pole trójkąta równa się a razy h przez dwa. Podstawa, czyli cztery, wysokość trzy, mamy cztery razy trzy przez dwa, dwanaście przez dwa to będzie sześć, oczywiście centymetrów kwadratowych. Natomiast pole powierzchni bocznej graniastosłupa jest równe ile? Obwód podstawy jest równy. trzy i cztery to są dwa boki trójkąta prostokątnego. Z twierdzenia Pitagorasa wyliczamy, że mamy tutaj pięć centymetrów, więc obwód podstawy wyliczamy jako dodajemy do siebie te wszystkie trzy długości, czyli mamy razem dwanaście, dwanaście mnożymy razy wysokość graniastosłupa, czyli razy jeden i mamy dwanaście centymetrów kwadratowych. Więc widzimy, że pole powierzchni bocznej jest dwa razy większe niż pole jednej podstawy.